Szanowni Państwo, serdecznie zapraszam do Płońska na zakończenie wyścigu kolarskiego Bitwa Warszawska. Płońsk w dwudziestym roku nie został zdobyty przez bolszewików, pomimo że trzykrotnie był atakowany i w bardzo cudownych okolicznościach, tak jak mówimy o cudzie nad Wisłą, za każdym razem w momencie, kiedy bolszewicy weszli do miasta, byli wypierani. Do historii przeszła słynna szarża ułańska pod Arcelinem, gdzie w proch rozbito dywizje radzieckie i była to wielka wiktoria polskiej jazdy. Nawiązujemy do tej historii, łącząc sport i z historią. W naszym mieście dbamy o historię, o pamięć historyczną. Na tę okrągłą rocznicę uzupełniamy listę poległych płońszczan, uczestników Bitwy Warszawskiej tutaj u nas na terenie lokalnym. Około stu zginęło. Ich nazwiska wrócą na pomnik, który został odbudowany, a zniszczyli go Niemcy w tysiąc dziewięćset czterdziestym roku. I przywrócimy ich nazwiska w tym miejscu, gdzie historycznie się znajdowały, i na piętnastego sierpnia będzie jakby powtórne odsłonięcie tego pomnika. Ten zryw, jakiego dokonało, dokonał się w całej Polsce, dokonał się tutaj lokalnie również. U nas mieszkańcy Płońska, ochotnicy do wojska działający w związkach paramilitarnych, czynnie brali udział w walkach, walczyli o obronę naszego kraju, walczyli o obronę Płońska i ziemi płońskiej. Upamiętniamy ich poprzez ten pomnik, ale również upamiętniamy ich poprzez wyścig. To bardzo dobry pomysł, żeby te dwa wydarzenia połączyć. Wiadomo, że nie wszyscy pasjonują się historią, a jeżeli połączymy sport i historię, to mamy szansę, że przyjdzie i obejrzy te ważne wydarzenia, będzie brało udział bardzo duża grupa młodzieży i w ogóle mieszkańców Płońska i mieszkańców Mazowsza. Szanowni Państwo, serdecznie zapraszam do Płońska, na Płoński Rynek. szesnastego sierpnia ostatni etap wyścigu Bitwa Warszawska. Zapraszam wszystkich Państwa na to bardzo ciekawe wydarzenie i sportowe, nawiązujące do historii polskiej, historii lokalnej i regionalnej, do stulecia Bitwy Warszawskiej.